Nie masz żółtych trójek. Niebieskiego nie możesz, a to możesz? Nie możesz, nie masz zupełnie żadnego.
Dzisiaj będziemy sadzić rzeżuchę. Ciasto na niedzielę palmową.
Niam, niam, niam.
Witam Was wszystkich serdecznie w następnym odcinku. Jak wiecie, dzisiaj jest szósta niedziela Wielkiego Postu, czyli Niedziela Palmowa.
Niedziela Palmowa to jest tak naprawdę tylko taki dodatek do tego, co naprawdę powinniśmy, jak naprawdę powinniśmy nazywać tą niedzielę. Jest to niedziela Męki Pańskiej, kiedy Pan Jezus jest biczowany i powieszony na krzyżu i całą tą drogę przechodzi, trudną zresztą dla niego, i od Ogrodu Oliwnego. I jest to niedziela, która rozpoczyna nam najważniejsze dni w całym roku. Po co właściwie zrywamy my palmy? No my palmy nie zrywamy, no bo właśnie u nas nie rosną te palmy. Tylko my możemy zrywać różne właśnie takie kwiaty, bazie, jakieś takie roślinki, które u nas rosną, żeby rzucać Panu Jezusowi pod kopyta osiołka. I skąd wziął się ten zwyczaj rzucania pod stopy Pana Jezusa kwiatów czy palm i płaszczy? No stąd, że chcąc pokazać Panu Jezusowi, że jest dla nich ważni, ludzie zrobili mu taki dywan z tego,
Taki dywan z palm rosnących u nich i płaszczy.
Tak, i z tego, co mieli, takiego, co mogli właśnie pokazać, że Panu Jezusowi to jakby rzucają pod stopy. I my dzisiaj będziemy robić palmy z różnych kwiatów, no bo u nas palmy nie rosną. Więc powiedzmy takie bukiety, a nie no palmy, no bo jak robić palmy bez palmy? <laughs> Tylko z kwiatów będziemy robić i będziemy zaraz zrywali różne rośliny w naszym ogrodzie dużym. Piękne kwiaty. Piękne dla Pana Jezusa. Mi wystarczy. Chodźmy dalej.
Warto się jeszcze zastanowić, po co w ogóle to wszystko robimy, te wszystkie palmy. Robimy to po to, żeby przypomnieć sobie to całe wydarzenie, czyli wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy.
A teraz idziemy po bukszpan.
Będziemy zrywać. Każdy z nas ma jakieś swoje tradycje. Jeżeli wy też macie jakieś tradycje, to możecie się z nami podzielić tymi tradycjami. Chętnie zobaczymy, jakie są tradycje. Możecie nam je napisać w komentarzach i oczywiście możecie nam też przesłać jakieś zdjęcia z tego, co będzie na zadaniu, bo zadanie dzisiaj będzie takie, żeby narysować wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy i przykleić tam na przykład jakiś kwiat, który będzie symbolizować też jakiś wasz dar dla Pana Jezusa. No i to możecie nam przesłać, a my będziemy jeszcze, jak zarwiemy bukszpan, to będziemy jeszcze trochę opowiemy o innych różnych tradycjach, które są na świecie. No chodzi o tradycje związane właśnie z wjazdem Pana Jezusa do Jerozolimy, bo no to teraz jest to święto. Ale jeżeli mielibyście też jakieś inne tradycje, to jak będą inne święta, to wtedy będziemy też o tych rozmawiać tradycjach wtedy.
Idziemy po bukszpan. Jesteśmy już przy bukszpanie, teraz opowiemy coś O tradycjach.
trochę o tradycjach. No, są to różne tradycje, takie ludowe. Na przykład takie dziwne różne, że na przykład jak ktoś będzie bił swoje dzieci palmą, którą zrobi, to wtedy one będą rosły dobrze. Albo że jak takie kotki jakby takie z bazi, to takie kuleczki meszkowate, to wtedy jak je zjedzą, to wtedy będą zdrowi, albo że nie będzie ich boleć gardło albo głowa. Ale to nieprawda, bo na przykład ja tak myślę, że to może być nieprawda, bo można się tym przecież zadławić i wtedy nic ci nie pomoże to. No bo przecież w tym wszystkim chodzi o to, żeby Pan Bóg nas chronił, a nie jakieś tam palmy albo tradycje, bo one nam nie dadzą szczęścia.
One nam tylko przypominają te wydarzenia wszystkie.
Tak, powinny nam przypominać, a nie coś symbolizować. A na przykład gdyby się ktoś zranił, no to przecież taka palma mu nic nie pomoże. Nie pomoże mu przed tym, żeby na przykład mu nie okradli mu domu, a Pan Bóg nam o tym pomoże. Pan Bóg nam o tym pomoże wtedy.
Jeśli nie macie możliwości zrywać na świeżo kwiatów, bukszpanu,
Różnych roślin.
różnych takich roślin,
Czy czegoś tam?
to możecie zrobić z bibuły różne kwiaty albo jakieś swoje ozdoby, które umiecie.
Trzeba pamiętać o tym, że chodzi tutaj o wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy i żeby nie zapomnieć o tym, siedząc przed na przykład telewizorem albo przed ekranem komputera, nie zapomnieć o tym, że tutaj chodzi o prawdziwe wydarzenie, które miało miejsce kilka tysięcy lat temu.
Niestety nie możemy się spotykać w kościołach, dlatego warto po prostu przez cały dzień i aż do... I przez ten cały czas pamiętać po prostu o tym, że to chodzi o ten wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy.
I o mękę pańską też tu chodzi. Bo to głównie jakby świętujemy to, że Pan Jezus odkupił nas swoją krwią.
I czekamy na Wasze rysunki przesłane do nas na subskrypcji.
No i też na następne odcinki możecie czekać, bo postaramy się, żeby następny odcinek też był równie ciekawy jak dzisiejszy i wszystkie poprzednie.
Through the wandering wilderness, in the shadows there could be found. Heaven touched by broken.